Witajcie kochani. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam troszeczkę opowiedzieć o swoich przygotowaniach do obecnego sezonu, bo zapewne już wiecie, że zamierzam wystartować tą jesienią dwa tysiące szesnastego. Powiem, skąd taki zamiar, dlaczego teraz, nie wcześniej, nie później. Przede wszystkim zacznę od tego, że startowałam teraz cztery sezony z rzędu, czyli dwa lata po kolei, gdzie szczerze mówiąc powtarzałam tak naprawdę formę, którą miałam, starałam się z nią z zawodów na zawody, z sezonu na sezon troszeczkę szlifować, poprawiać, ale wiadomo, cały, cały czas praktycznie organizm był na dość niskich kaloriach, nie było takiego momentu, kiedy można było wejść na takie dużo większe, bo za chwilę znowu zaczynał się sezon i trzeba było się do niego przygotowywać. Także ta forma była na podobnym poziomie. Byłam wtedy juniorką, już niestety nie jestem. Po dwóch latach startu naprawdę udało mi się dużo osiągnąć, jestem z tego cholernie dumna. I co teraz? Teraz postanowiłam zrobić przerwę roczną, mniej więcej, żeby troszeczkę cokolwiek podbudować. Wiedziałam, że mam niektóre partie, które są do poprawy, które trzeba troszeczkę objętościowo zwiększyć, między innymi nogi. Przez rok miałam problem, żeby je w ogóle trenować tak mocno, dlatego starałam się podtrzymać to, co tylko było. Był na to duży priorytet, troszeczkę udało mi się je poprawić, ale bardzo, bardzo, bardzo chciało mi się wrócić na scenę, że tak powiem. I ten, ta roczna przerwa, którą sobie zaplanowałam, skróciła się do półrocznej i startuję już tej jesieni. Pominęłam tylko jeden sezon. Dlaczego ją zaplanowałam? Takie były pytania i po co ona w ogóle była potrzebna? Właśnie po to, że kończyłam sezon juniorski, starty w juniorach, przechodzę teraz do seniorek. To jest troszeczkę przepaść. Patrząc na zawodniczki doświadczone z wieloletnim stażem, te, ta jakość mięsia, mięśnia, to wszystko wygląda zupełnie inaczej. Dlatego też e, chciałam nad tym popracować, troszeczkę podbudować, móc dłużej pociągnąć e, taki okres zwiększonej kaloryczności, mocniejszych treningów i tego wszystkiego. E, ale bardzo chciałam wrócić na scenę, dlatego już po, po pół roku praktycznie zdecydowałam, że znów przygotowuję się i będę startować. Brakuje mi tego, bardzo lubię, zazdroszczę dziewczynom, jak e, startują, a ja stoję po tej drugiej stronie. E, dlatego teraz, kiedy mam jeszcze taki czas, że mogę sobie na te starty pozwolić, e, nie mam mega ogromnych zobowiązań w życiu, e, to chcę ten czas wykorzystać właśnie na te starty. Uważam, że forma nie jest zła i mam jak, naj, jak najbardziej szansę, żeby spróbować właśnie powalczyć z seniorkami. E, Oczywiście w Polsce z seniorkami również bardzo dobrze mi poszło, ale zależy mi na tych zawodach również zagranicznych, żeby tam zaistnieć. To, czego jestem świadoma i czego mi brakuje, to na pewno, no nie oszukujmy się, atutem kobiety w bikini jest na pewno pośladek, ładne nogi, brzuch i piersi. Niestety tego mi troszeczkę brakuje, mam tego świadomość, mimo to chcę spróbować em, I zobaczymy, jak będzie po prostu. Jak wygląda w tej chwili okres moich przygotowań? Jeśli chodzi o żywienie. Jem sześć posiłków dziennie, dlatego że mój dzień jest dość długi i bardzo nie lubię iść spać głodna, dlatego mam to rozbite na sześć posiłków, z czego pięć jest węglowodanowych, jeden jest białkowo-tłuszczowy. Jest troszeczkę inaczej niż pisałam jakiś czas temu, troszkę to się teraz zmieniło. Bardzo głodna nie chodzę, natomiast czasami gdzieś tam odczuwa się to, to, to może nie tyle głód, co, co że chciałoby się zjeść coś innego, lepszego, jakieś, jakieś fajne zamienniki, a teraz niekoniecznie jest już możliwość taka. Jeśli chodzi o treningi, wykonuję minimum cztery, staram się pięć, jak siły pozwolą nawet i sześć treningów. Nie mam stałego schematu, jakie konkretnie ćwiczenia, w jakim trybie muszę wykonać. Mam na pewno priorytety swoje, których pilnuję do tej pory. Treningi staram się robić mocne. Teraz z małymi przerwami, bardziej nastawione na taki interwał treningowy, po to, żeby dodatkowo podkręcić jeszcze metabolizm, żeby ta tkanka tłuszczowa jeszcze troszeczkę schodziła, bardziej odsłoniły się mięśnie. Dzięki temu nie muszę wcale bardzo dużo kręcić treningów cardio, ani obcinać bardzo jedzenia. Mam około tysiąc osiemset kalorii, czasami nawet trochę więcej. Powiem szczerze, że takie sto kalorii w tą czy w tą stronę waha mi się i, i jakoś drastycznie do tego aż tak nie podchodzę. Uważam też na przestrzeni swoich przygotowań, że niekiedy mogę sobie pozwolić na malutkie naprawdę odstępstwa i to też nie odbija się na formie, tym bardziej, że bikini nie jest aż tak, nie wiem, dociętą, mega dokładną kategorią, dlatego tutaj nie trzeba aż tak restrykcyjnie do tego podchodzić, gdzie naprawdę dziewczyny czasami uważają to za jakiś reżim, przez co znienawidzają przygotowania, zniechęcają się do tego i to już nie jest przyjemnością. Ważne, żeby z tego wyciągać jak najwięcej e, uśmiechu i żeby to było czymś, na, czy, na czym nam najbardziej zależy i, i co daje nam przede wszystkim szczęście. I tak jest w moim przypadku. Startuję już dziesiątego września. Są to zawody w Strzegomiu, tam są eliminacje do Arnold Classic, na które chciałabym bardzo pojechać, dostać się na tych eliminacjach. Jeździłam na te zawody do Hiszpanii rok temu i były to naprawdę, jeśli chodzi o organizację, całe podsumowanie, właśnie obecność Arnolda pod względem prestiżu, bardzo, bardzo fajne zawody. Niesamowicie mi się podobały, mimo tego, że zajęłam tam piąte miejsce w juniorkach, piąte miejsce w seniorkach. Uważam to za ogromny wynik, bo startowało tam około pięćdziesięciu zawodniczek razem ze mną i osiągnąć coś takiego w seniorkach wtedy to było dla mnie dużo wyższe, że tak powiem, zwycięstwo, bo tak to nazwę, niż pierwsze miejsce na jakichś takich niższych zawodach w Polsce. I tak właśnie do tego podchodzę. Chciałabym troszkę powalczyć również i w tym roku, zobaczyć, jaka jest konkurencja.
I na tym by mi zależało. Kolejne starty, jakie przygotowuję, na, na, do których przygotowuję się w tym roku i które zaplanowałam, to na pewno chciałabym pojechać również do Czech, zobaczyć, jak tam wyglądają zawody. Nie miałam okazji przez poprzednie lata tam wystartować, dlatego to mam w takim zamyśle, natomiast nie jest to też priorytetem. Na pewno Puchar Polski, jedne z najtrudniejszych zawodów, ponieważ tam jest kategoria Open, tam są eliminacje do Mistrzostw Świata, które wyjątkowo odbywają się w tym roku w Białymstoku, dlatego jest to też ogromna okazja, żeby właśnie w swoim kraju wystartować na tak, na tak wysokiej rangi zawodach. Mam nadzieję, że się tam dostanę i będę mogła reprezentować nasz kraj i walczyć z innymi. W międzyczasie jest też około trzech, czterech zawodów w Polsce, które być może też z przyjemnością zaliczę i, i wystartuję. Bez względu na wyniki chciałabym spróbować w jak największej ilości wziąć udział w tych zawodach. Oczywiście, żeby nie przemęczyć organizmu, bo takie starty z tygodnia na tydzień na pewno są obciążające i niekoniecznie dobrze wpływają też na organizm, zdrowie i em, samopoczucie. Natomiast w, w lekkich odstępach czasowych, kiedy nie, nie trzeba się absolutnie odwadniać jakoś drastycznie, jak najbardziej można i, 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 i tak zamierzam. Chciałabym, żebyście zasugerowali Wy, co chcielibyście jeszcze usłyszeć odnośnie przygotowań, czy może jakieś szczegóły odnośnie żywienia, czy sobie pozwalam na jakieś e, większe odstępstwa, bo od razu zdradzę, że absolutnie nie. Czy, czy w ogóle was, was ta kwestia interesuje, czy bardziej treningowa? E, jaki podział jest na, na partie mięśniowe, jak często, e, które powtarzam. Także zadawajcie pytania, e, piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, a ja Was serdecznie pozdrawiam i, i mam nadzieję, że zobaczymy się na niektórych zawodach. E, tu w Polsce będziemy mogli osobiście porozmawiać. Szczerze, bardzo lubię, jak, jak, jak osoby podchodzą, sprawia im to przyjemność, dla mnie jeszcze większą, dlatego zachęcam i do zobaczenia na najbliższych zawodach już dziesiątego września. Pozdrawiam Was.